Witajcie moi kochani, ja dzisiaj do Was przychodzę z alfabetem runicznym. Czym jest ten tajemniczy Futhark starszy, germański z dwudziestoma czterema runami. Jak wiemy, tutaj widzicie zdjęcie, gdzie odnaleziono najstarsze pismo runiczne w Norwegii. Spodziewano się, że to y, będzie znalezione bardziej na Islandii, ale nie w Norwegii. Okazuje się, że prawdopodobnie to pismo pochodzi z czasów Jezusa Chrystusa, czyli chrystianizacji Norwegii. Moi kochani, co bym chciała Wam opowiedzieć i przekazać? Dzisiaj pomówimy o pierwszym aet Futharku starszego, bo mamy trzy aet. Pierwszy aet należy do Frei, drugi należy do Odyna, Hel oraz trzech Norn oraz trzeci aet Tyra. Dzisiaj, kochani, pokrótce omówię pierwszy aet, aet Frei, który należy do rolnika. Fehu należy jako do stanu trzody. Jak wiemy, trzoda była bardzo potrzebna, ponieważ była traktowana jako waluta, ale również wiemy, że dzięki bydłu też orano pole. I ten aet właśnie jest poświęcony rolnikowi, który właśnie ma, posiada bydło, idzie zasiewać pole, czyli urus, z krową, która ciągnęła pług i zasiewali zboże. Urus to jest również starsza prakrowa, wielki, ogromny tur. Chłop, orając pole, ma nadzieję w sercu, że plony zostaną zasiane, że z tego coś wyrośnie, czyli składa ofiarę Turisas ogromnym, wielkim bogom, bogu Torowi, który był potężniejszy od olbrzymia. Ofiarą była Ansus. I moi kochani, tutaj żył z tą nadzieją, wysiewał zboże i żył razem z kołem natury, czyli Rajdo. Bardzo silnie na zbiory oddziałuje księżyc. Jak wiemy, księżyc jest bardzo ważny w kalendarzu wysiewów i dzięki temu rolnicy wiedzą, kiedy wysiewać zbiory, żeby one były właśnie potężniejsze, silniejsze i żeby tych zbiorów było bardzo dużo. Księżyc, czyli Kenas. Wiedza Kenas pozwoliła rolnikowi zasiać w odpowiednim czasie zboże i oraz oczekiwał darów, czyli plonów Gebo. Oczywiście rolnik potrzebował domu, więc bez zastanawiania się, bez zbędnych przygotowań zleca budowę domu, czyli Turisas, zastanawianie się, działanie, budowa domu Ansus, ale widzi w domu pewne niedociągnięcia. Musi się zastanowić, więc, więc sięga do Kenas. I pewnego dnia znajduje rozwiązanie Gebo. Budowa dobiega końca, jest radość, jest y, spokój, rozwiązane problemy, dom stoi, czyli Wunio. Wunio to jest radość, szczęście i rodzina. Runa Wunio to również składnik wspólnoty, gdzie razem wspólnie możemy przetrwać. Moi kochani, jak możemy również wykorzystać runy? Runy nie zastąpią nam rozwiązań wszelakich w naszym życiu. Mo- nie możemy od nich też, nie możemy też uciekać za pomocą run, bo runy nam wszystko powiedzą. Runy po prostu są po to, ażeby nam wskazać drogę, żeby te tajemnicze znaki cichutko do nas w naszej podświadomości przemówiły. Kochani, życzę Wam wszystkiego dobrego. Zapraszam do wysłuchania na następny filmik, w którym będę omawiać drugi aet, aet Hel, bogini Hel, krainy umarłych. Ten aet należy również do Odyna. Jest to samo poświęcenie Odyna, aby poznać mądrość run. I kiedy pił z wody, pił ze studni, <laughs> ze studni, pił mądrości u Mimira, poświęcił swoje oko, żeby móc się napić tej wody mądrości. Również należy do trzech norn, które plotą nasz ludzki los, czyli przeszłość, teraźniejszość i przyszłość. Mamy tutaj trzy norny, mamy Urt, Verandi oraz Skuld. Zapraszam Was serdecznie do wysłuchania następnego filmiku, a ja Wam teraz życzę wszystkiego dobrego i cudownego wypoczynku.